Witam, Maciej Bienert, Komitet Wyborczy Gmina Darłowo na Nowo. W tym miejscu troszeczkę więcej niż tydzień temu podejmowałem interwencję w sprawie nieprzejezdnej drogi, która była w tamtym momencie zalana, dziurawa. To proszę, za mną jest efekt. Droga jest w tym momencie remontowana. Droga jest w tym momencie, ten przejazd cały, który tutaj nie funkcjonował, będzie, będzie naprawiany. No i pamiętajcie, mieszkańcy, jesteśmy dla Was, wszyscy nasi kandydaci na radnych będą w miejscowościach. Zgłaszajcie im tego rodzaju problemy, bo, bo po prostu jesteśmy skuteczni. I koniec po prostu z tym wszystkim, co było dotąd, z tymi niedokończonymi prowizorkami, jakimiś pseudoinwestycjami. Dzisiaj to po prostu oblicze gminy zmieni się, tak jak w naszym haśle, Gmina Darłowo na nowo.